30 listopada w Sędziszowie Małopolskim odbędzie się wydarzenie sportowe dla miłośników boksu. Klub Bokserski Galicja organizuje turniej bokserski pod hasłem Boksujemy ku Niepodległości. Zdrowi, aktywni, zjednoczeni, którego celem jest nie tylko rywalizacja sportowa, ale także promowanie wartości patriotycznych. Turniej zaplanowany na koniec listopada ma uczcić święto niepodległości w wyjątkowy sposób. Seweryn Guzior, trener klubu bokserskiego Galicja, który uzyskał wsparcie finansowe na realizację tego wydarzenia z Ministerstwa Sportu i Turystyki, podkreśla wagę zarówno sportowego aspektu, jak i przesłania patriotycznego. Chcemy, żeby młodzież poprzez sport znała wartości naszego kraju, żeby patriotyzm tkwił w nich na co dzień, mówi Seweryn Guzior, zwracając uwagę na rolę sportu w kształtowaniu postaw obywatelskich.
W turnieju może wziąć udział każdy klub stowarzyszony w Okręgowym Związku Bokserskim, jak to na różnych turniejach.
Impreza odbędzie się w hali przy Liceum Ogólnokształcącym imienia księdza Piotra Skargi w Sędziszowie Małopolskim, gdzie zawodnicy i widzowie będą mieli okazję uczestniczyć w wyjątkowym święcie boksu.
Tam robiliśmy Mistrzostwa Podkarpacia w 2021 roku, także logistycznie mamy tam opanowane różne aspekty. Zawodników liczę, że będzie około 80. Od 12 do 14 planujemy walki pokazowe dzieci, od 14 do 18 walki turniejowe, a od 19 do 18 walki wieczoru. Kto będzie w tych walkach wieczoru, to będziemy udostępniać na bieżąco.
Organizatorzy zapewniają, że emocji nie zabraknie, zwłaszcza podczas walk wieczoru, w której wystąpi m.in. Szymon Koziński, czołowy zawodnik lokalnej Galicji. Obecnie trwają poszukiwania godnego przeciwnika dla tego utalentowanego pięściarza, aby zapewnić niezapomniane widowisko sportowe. Zapisy na turniej są już prowadzone.
Szczegółowe informacje, jak zapisać się na turniej, będą udostępnione na stronie POZB, jak i również na naszym Facebooku klubowym.
Na uczestników czekają atrakcyjne nagrody, w tym dyplomy i puchary, które z pewnością dodadzą prestiżu całemu wydarzeniu. Patriotyczny turniej w Sędziszowie Małopolskim to wyjątkowa okazja, by połączyć ducha sportowej rywalizacji z upamiętnieniem ważnego dla Polaków święta.